Tak, teraz chciałabym opowiedzieć na temat mnożenie, czyli tabliczka mnożenia na palcach, czyli jak szybko nauczyć się tabliczki mnożenia. Więc tak, to będzie 5 w matematyce, piątka, czyli taka zaciśnięta pięść, pięci. Następnie 6, to jeden paluszek, 7, 2 paluszki, 8, 3 paluszki, 9, 4 paluszki i 10, 5 paluszków. No to poćwiczymy sobie. 6, 1 paluszek, 7, 2 paluszki, 8, 3 paluszki, 9, 4 paluszki, 10, 5 paluszków. No to teraz wybiórczo. 7, 2 paluszki, 8, 3 paluszki, 6, 1 paluszek, 9, 4 paluszki, 10, 5 paluszków. I jeżeli już nasze dziecko to opanuje, czyli ten taki, można powiedzieć, język migowy, to przejdziemy teraz do działań. Na przykład 7 razy 8. 7 razy 8 to duża trudność, tak, z tym uczniowie mają kłopot. 7 razy 8. No to uwaga, 7 razy 8. I teraz ile mamy paluszków? O, ruszają się te paluszki. Ile ich jest? 5. I dodajemy 10. 5 dziesiąt. I następnie patrzymy, o ile mamy zagiętych paluszków. Tu się coś nie chce zaginać ten paluszek. Tu są 2, a tu są 3 zagięte paluszki. I mnożymy 2 razy 3. 2 razy 3, czyli te zagięte paluszki mnożymy ze sobą, to jest 6. Czyli 7 razy 8, 50, no i 2 razy 3, 6. 8 razy 8. 8 razy 8. No to ile mamy paluszków? 6. O, ruszam tymi paluszkami, tak? Dodajemy 10. No to już wiemy, że jest 60. No i te paluszki zagięte, tu mamy 2. No popatrzmy, ten palec się coś nie chce zaginać. 2. I tu są 2. 2 razy 2, 4. Czyli 64. No to popatrz, 8 razy 8, 64. O, z dziewiątkami. O, ile z dziewiątkami uczniowie mają kłopotu. No to 9 razy 7. 9, a język migowy, razy 7. 9 razy 7, no to liczymy, ile mamy tych paluszków. Ruszamy sobie tymi paluszkami. Tu ruszamy dwoma, no bo było 7, a tu aż czterema, bo było 9. No to mamy ile? No, żebym się tu nie pomyliła. Jak tu 4, tu 2, to 6. 60, tak, no bo dodajemy 10, 60. No i zagięte paluszki. Tu mamy zagiętych 3 paluszki, ten się teraz coś nie chce zagiąć. A tu mamy 1 zagięty, no to 3 razy 1 jest 3.
Tak, no 3 razy 1 jest 3. No to łącznie mamy 63, czyli 9 razy 7, 63. Och, aż mnie ręce zabolały. No to może teraz z dziewiątką też coś. No trudne, trudne. 9 razy ile może teraz? 8. 9 razy 8. Właśnie, 9 razy 8 to będzie dobry przykład. 9 razy 8. No to teraz popatrzmy, ile nam się paluszków rusza. No proszę, ile się rusza. No, trzeba je wszystkie przeliczyć. Tu są 3, no bo było 8. Tu są 4, bo było razy 9. No, czyli łącznie mamy 7. 7 tych paluszków. 70. Dodajemy 70. A teraz zagięte paluszki. Tu mamy zagięte 2. O, a tu mamy zagięty 1. 2 razy 1, 2. Czyli no wychodzi nam 72. 9 razy 8, 72. No to inne przykłady. 6 razy 8. 6 razy 8 też często. Oj, ile tutaj kłopotu jest 6 razy 8. 6 razy 8. No to znowu patrzymy. Tu mamy 2, tu mamy 2 paluszki, czyli ruszają się 4 i dodajemy 10. 40. No i tu jest zagiętych są 4 paluszki. Tu jest zagiętych, to było 6 razy 8, czyli tu są zagięte 2 paluszki. No to 4 razy 2, 8, czyli 48. 6 razy 8 to 48. No, widzę, że idzie coraz lepiej. Może już niektórym się zaczęło to podobać. No to może teraz 6 razy 6. Popatrzmy teraz, jak to będzie 6 razy 6. 6 razy 6. No tu jest dosyć ciekawe. Tu jest dosyć ciekawe, bo mamy tylko dwa paluszki. No to ktoś by powiedział, że to jest 20. No ale to za mało, bo my wiemy, że 6 razy 6 to 36 i to nam wyjdzie. Tylko jak to nam wyjdzie? 20. No i tu mamy pozaginane 4 paluszki i tu mamy też zagięte 4 paluszki. No a 4 razy 4 to jest 16. Tak? 4 razy 4 jest 16. Czyli do tych 20 trzeba dodać